Oligotki, baw się razem ze mną. Dzień dobry, dzień dobry, kochane dzieci. Uwaga, i narysujemy sobie najpierw takie przerywane kreski. Uwaga. Hop, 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 hop. Narysowaliście? No to pięknie. A teraz słuchajcie, narysujemy sobie jedną taką długą kreskę, ok? Uwaga. Pięknie. A teraz narysujemy sobie fale, takie szlaczki, ok? Uwaga, zobaczcie. No, rysujemy. Pięknie. Narysowane? No to świetnie. Uwaga, no to teraz będziemy mówić głoskę sz. Ok? Zaraz Wam wszystko wytłumaczę. I uwaga, uwaga, teraz będziemy szumieć tak jak szumi wiatr, gdzie? Nad morzem, tak? Bo co? Skąd są fale, słuchajcie? Jak one powstają? Właśnie przez to, że mamy wiatr. I teraz my będziemy udawać ten wiatr, dobrze? Uwaga, ale pamiętajcie, żeby powiedzieć głoskę sz, tak, to co potrzebujemy zrobić? Gdzie mamy język? U góry czy na dole? U góry! No właśnie, zobaczcie, unosimy nasze języki do góry za ząbki, przypominam, nie wkładamy języka. Kto wkłada język, to sobie przypomina, że nasze zęby są bramą, tak, a my jesteśmy a język jest księżniczką i ten język nie może wyjść na zewnątrz, ponieważ tam jest groźny smok. I my teraz pilnujemy, aby nasza księżniczka nie wydostała się na zewnątrz. Dobrze? No to uwaga. Podnosimy języki do góry, zobaczcie. Nie musi język dotykać podniebienia, ale zawsze musi się unosić. Ok? I co jeszcze musimy zrobić, żeby powiedzieć tą głoskę? Musimy zrobić dzióbek taki. Złączamy ząbki. Widzicie? I robimy dzióbek. I uwaga, spróbujemy sobie powiedzieć. Pięknie! I teraz zobaczcie. Spróbujemy razem z naszą tutaj tym, co narysowaliśmy sobie. Weźmiemy paluszki, połóżcie swoją kartkę, tak? I będziemy pokazywać. Zobaczcie. Kiedy będziemy mieli ten tutaj przerywane, to będziemy mówić tak. Zobaczcie.
Sz, sz, sz. No to spróbujmy. Uwaga! Pokazujemy paluszkiem i mówimy. Pamiętajcie, że język jest księżniczką, a na zewnątrz jest smok. I musimy pilnować, aby nasze ząbki były złączone, tak, zbliżone do siebie i żeby nasz język nie wyszedł. Ok? Jeszcze raz. Szumimy tak jak wiatr nad morzem. A teraz będzie trochę większy wiatr, bo będziemy mieli, zobaczcie, taką kreskę. I jak myślicie, co będziemy robić? Będziemy szumieć cały czas. Zobaczcie. Szumimy tak długo, jak mamy tą kreskę. Uwaga, razem ze mną robimy dzióbki. I uwaga. Pięknie! Jeszcze raz. Wiatr nad morzem. Super! A teraz będzie trochę trudniejsze zadanie. Zobaczcie, teraz będziemy mieli tak, będziemy robić cicho i głośno. I cicho i głośno. Dobra? Zobaczymy, czy nam się uda. Uwaga! Zaczynamy od tego, że jest głośno. I uwaga. Nabierzcie powietrza. Nabierz powietrza. Noskiem, tak? I pięknie. To jeszcze raz. Jest głośny wiatr i cichy wiatr. Uwaga. Jak brakuje Wam powietrza, to od razu dobieramy, ok? Uwaga. I cicho, i głośno. I co? Głośno. I ciszej. Pięknie, super. I pięknie powiedzieliśmy właśnie tę głoskę. Możecie sobie powtórzyć jeszcze raz, tak? Wszystko od początku. Dziękuję Wam, kochane dzieci, za wspólną zabawę. Naprawdę dzisiaj ćwiczyliście bardzo, bardzo ładnie, pięknie.
Uwaga, uwaga! A teraz czas na nasze pożegnanie. Wszyscy wstajemy. Raz, dwa, trzy. Wstajesz ty.
Już ćwiczenia wykonałeś, z Oligotką się spotkałeś. Podskocz w górę, obróć się, powiedz mamie, kocham cię. Pa, pa!